Jestem na dworcu w Olsztynie i tak jak tutaj za mną widać, szymany lotnisko. Jadę na lotnisko yy, i lecę do Londynu. No dla mnie to jest w ogóle porażające, że z tak małej miejscowości, gdzieś na końcu świata, na jakiejś prowincji, no, nie wiem, na wschodzie Europy, można się e, dostać w przeciągu kilku godzin do e, globalnej stolicy, do jednej ze stolic świata, tak, bo jest Nowy Jork, Tokio i, i Londyn. No dla mnie to jest dosłownie no, mózg rozwalony, że e, wsiadając w pociąg, godzinę jadąc na lotnisko, bezpośrednio na e, właśnie na samolot, lecąc te dwie i pół godziny i wieczorem już jestem. Dzisiaj rano byłem w pracy, a wieczorem będę już w Londynie. No kosmos, mózg rozwalony. Dotarłem na lotnisko, tutaj jest ten szynobus i powiem wam, że no naprawdę pod wrażeniem jestem, jak szybko, godzina i jestem na lotnisku. I ten szynobus kosztował dziesięć złotych. No i bezpośrednio pod lotnisko podjeżdża. No i zobaczcie, tutaj jest ten szynobus, a tutaj już jest lotnisko. No naprawdę jestem pod wrażeniem. Lubię takie no, nowe rzeczy i szczególnie, że tutaj ten nasz Olsztyn został połączony ze światem, to bardzo dobrze mi to robi. No i nawet architektura tego lotniska jest całkiem, całkiem spoko. Aż sobie muszę e, zdjęcie zrobić tutaj w tym miejscu. Mam nadzieję, że widać port lotniczy Olsztyn-Mazury. I Olsztyn-Mazury ma też fajny kod S Z Y, czyli tak jak moje imię. Myślę, że to będzie to mój ulubiony port lotniczy na świecie.
The unattended luggage will be removed and may be destroyed at the owner's cost.
Wrażenia z lotniska w Szymanach. Jest naprawdę fajnie, fajne lotnisko. Oczywiście przeszukali mnie, ale nie myślę, że to przez brodę, bo dużo osób.
Proszę o uwagę. Lot Wizz Air do Londynu za pięć minut będzie gotowy do przyjęcia Państwa na pokład przy wyjściu numer dwa.
Czyli za pięć minut jest wylot. I co chciałem powiedzieć? To chciałem powiedzieć to, że wszyscy tutaj bardzo poważnie traktują swoją pracę. Ci wszyscy, mm, Straż Graniczna, ci, którzy przeszukiwali bagaż. Nie pamiętam, kiedy ostatnio musiałem wyciągnąć kosmetyki. Trzeba było mieć w tej torebce takiej plastikowej. Oczywiście miałem, ale wszystko dokładnie sprawdzali. Nawet nie pamiętam, kiedy ostatnio mierzyli mi bagaż podręczny, wkładali do tych metalowych koszyków. No ale tym razem to yy, zrobili. Wszyscy są tacy zesrani trochę, jeśli chodzi o obsługę, latają, ale ta obsługa jest jej mnóstwo. No ale też za bardzo nie mają co robić, są tylko dwa loty yy, dziennie dzisiaj. Dwa do Londynu Wizz Airem teraz i Ryanairem wieczorem. Ale ogólnie bardzo na plus zadowolony jestem z tego lotniska i myślę, że no, wiele więcej razy będę jeszcze tu latał. A! I ważne też to, jakie są ceny. No ceny w porównaniu z Warszawą są tak o, z lotniskiem Chopina o połowę tańsze. Można zjeść obiad za jakieś piętnaście złotych. Kawa, no kawa dychę kosztuje, czy tam jedenaście. Yy, są dwa sklepy bezcłowe bodajże. Ogólnie daje radę.
I would like to remind you that smoking on board, including electronic cigarettes, as well as consumption, strictly prohibited. Also, all electronic devices can be used only.
Z lotniska dotarłem na Baker Street, teraz trzeba znaleźć metro do Canary Wharf i do Davis Court, do hotelu. Wsiadłem z metra na stacji Canary Wharf i idę jakieś dziesięć minut do tego hotelu, hostelu, jakkolwiek to nazwać, Davis Court. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, ale no jestem pod wrażeniem, bo jest ciepło i naprawdę pięknie i ładnie tutaj jest. Ostatnio jak byłem, to tak średnio mi się podobało, nie wiem, inna pogoda była. Teraz naprawdę jest ładnie i fajnie.
No to jestem. Udało mi się dojechać do hotelu, który okazuje się, że jest hostelem studenckim akademikiem, ale jest bardzo fajny, bardzo fajny pokój, nawet jest czysto. I, i to chyba na tyle na dzisiejszy dzień. Ogólnie jest bardzo ciepło. W porównaniu z tym, co było w Olsztynie, to jest, to jest no, gorąco. Pozdejmowałem te wszystkie rzeczy ekstra, które miałem. I czas się wykąpać i chyba wreszcie można paść. Ale podsumowując ten dzień, to jest dla mnie no, kosmos, że jeszcze dzisiaj rano byłem w pracy. Zjadłem obiad w Olsztynie i, i przyjechałem, no tutaj tego samego dnia jest, no to mi dosłownie mózg rozwala, że, że, że jestem tutaj. To idę spać. Dobranoc.